Linka.
Gdzie mi wysłałeś?
Na Discordzie ci wysłałem.
No Instagrama?
Mhm.
Ej, Kamil, bo kolega jest na Widzewie jeden. Nawet dwóch kolegów.
Co za debil!
Co się stało? Co ci wysłał?
Co za debil jebany! Kurwa, masz mi się komputer zresetować!
Ja pierdolę, Kamil.
Jeśli wychodzi zbyt suche, dodajcie ciepłej wody i ubijajcie dalej. Na koniec polecam dodać grubej soli zamiast cukru. I proszę bardzo.
The next day.
A podał kod Steam, chuj. Chuj podał kod Steam. Kurwa, co za debil!